Szczęść Boże polskim producentom rolno-spożywczym i ratuj się kto może, kiedy Zjednoczona Łżeprawica spieszy z kolejnym projektem ratowania was, chronienia, pomagania, gdyż oczywiście sami macie to sobie sfinansować. Rząd PiS sięga do waszych kieszeni po to, żeby potem rzucić wam na waciki. Pytanie brzmi, czy może ten fundusz tak szumnie nazwany powinien mieć jakiegoś patrona? Może, panie ministrze, nie zawadzi, żeby to był fundusz imienia, dajmy na to, Nikodema Dyzmy, no i jakiś sztandar tam trzeba wciągnąć na maszt. Żywią i bronią nie, ale żrą i rabują owszem. Tutaj w Warszawie, Śródmieściu praktyka pisowska przekupywania Polaków ich własnymi pieniędzmi sięgnęła poziomu brukowej groteski. Szanowni Państwo, polski rolnik nie da się oszukać, nie da się oszukać, po raz kolejny nie nabierze się na te, na te same plewy.